Jesteśmy w kamienicy stuprocentowo gminnej przy ulicy Prądzyńskiego numer dwadzieścia cztery, która w dniu dzisiejszym została podłączona do sieci ciepłowniczej. Zostało puszczone ciepło na, na budynek, ciepło z sieci miejskiej. E, takich budynków w tym roku podłączonych będzie trzydzieści. E, łącznie około trzysta mieszkań uzyska w ten sposób dostęp do ciepła i ciepłej wody.
Spotkaliśmy się w węźle cieplnym, czyli w miejscu, w którym jest produkowana ciepła woda i ciepło do grzejników. Dzięki chcieliśmy się po prostu pochwalić, że inwestycje, które były zaplanowane na ten rok, zostały zrealizowane przed rozpoczęciem sezonu grzewczego. Od początku października uruchomiliśmy, uruchamiamy takich węzłów w szesnastu, w szesnastu kamienicach.
Łącznie do sieci ciepłowniczej planujemy podłączyć dokładnie dwieście sześćdziesiąt cztery budynki w najbliższych latach. W przyszłym roku będziemy realizowali już ponad sto budynków. Będziemy realizowali, to znaczy zrobią to zarządcy komunalni, Zarząd Zasobu Komunalnego i Spółka Wrocławskie Mieszkania, którzy robią to w imieniu, w imieniu miasta. W przyszłym roku ponad sto budynków i ponad tysiąc mieszkań. W kolejnych latach te ilości będą jeszcze się zwiększały i rzeczywiście w roku dwudziestym trzecim planujemy zakończyć podłączanie kamienic stuprocentowo gminnych do sieci ciepłowniczej. W budynkach stuprocentowo gminnych, takich jak ten przy Prądzyńskiego dwadzieścia cztery, miasto robi to własnymi siłami. Robią to nasi zarządcy Z Z K albo Spółka Wrocławskie Mieszkania. Natomiast w zasobie, e, wspólnotowym, czyli w budynkach, które należą do wspólnot mieszkaniowych, gdzie również jest bardzo wiele mieszkań komunalnych, o ile dany budynek nie chce być podłączany do sieci ciepłowniczej, tam zachęcamy bardzo intensywnie mieszkańców, żeby sami wzięli sprawy w swoje ręce i sami dokonali wymiany źródła ogrzewania, nie czekali, aż zrobi to w przyszłości za nich miasto, dlatego że im się to po prostu opłaca.